Dzień dobry, moi kochani widzowie. Dzisiaj dwa razy ekstra linie. Był relaks z krzyżówkami, gdzie Lucynka nie pomogła niestety. A dzisiaj takie dwie ekstra linie dla takiego rozpoczęcia dnia przy kawce porannej albo popołudniowej, zależy kiedy kto będzie oglądał. Mam numerek 15 i 16. Może zaczniemy od 15. Przygotowywałam, nic tu się nie utworzyło. Żaden pewniak jeszcze nie jest, ale zobaczymy druga strona z symbolami, co da. Szukamy serduszko. Serduszko tu, serduszko tu, tu i koniec. Drugi symbol to rolki. Rolki są. Tu też są. Tu są. I więcej nie ma. Kolejny symbol to motylek. Czy gdzieś jest motylek? Nie ma. Klapki. Klapki tu. I klapki tu. Kolejne to łódź. Gdzie tu znajdziemy łódź? Jest tutaj. I tutaj. Kolejne to moneta. Moneta, monety, sypcie się. Dajcie wygrywać. No, była tylko jedna. Popcorn. Popcorn jest tu, tu i tu. O, popcorn daje linię, ale fajnie. 15 będzie wygrana. No to ładnie. Teraz diamencik. Diamencik, gdzie jesteś? Nie ma wcale. Kolejny symbol to leżak. No, leżaka też nigdzie nie widzę. Niestety. Kolejne to klucz. Kluczyk jest. Tu, tu i tu.
Krabik. Krabik jest. A nawet dwa. Przedostatni symbol to wiatrak. Wiatraczek jest tu, tu. Dobra, i ostatni symbol to kości. Kości są tutaj, tutaj, ale nie było piłki. Tu są kości, też piłka blokuje. Tu są kości, blokuje arbuz. No dobra. Jest jedna linia. A tu 20 zł. Czyli zwrócił się odcinek. DD. Kontrolne potwierdzają. Dwie dyszki. Ciekawe, co zdrapka z numerkiem sąsiadującym, czyli z szesnastką. Zobaczymy. Tu jak przygotowywałam, to się dosyć fajnie odsłaniały te symbole. Zobaczymy, co na to szesnastka. Szukamy podkowę. Podkowa, podkowa. Jest jedna, ale jest. Krabik. Krabiki prawie zawsze występują. <laughs> O, i to ile? Teraz mamy serduszko. Serduszko. Nie ma, ale ode mnie dla wszystkich moich widzów oczywiście wysyłam serduszka. Kości. Kości. Bardzo się cieszę, że na mój konkurs, na moje pytania tyle osób odpowiedziało poprawnie. Wiedzieli, że serduszko to mój ulubiony symbol. I jak wszystkie przesyłki dotrą do zwyciężczyń, to zrobię sobie odcinek z takimi samymi zdrapkami, które wysłałam, bo chcę właśnie zobaczyć, jak one się u mnie na odcinku spiszą i również chcę pokazać Wam, jakie zdrapki wysłałam, ponieważ wygrały osoby, które nie mają kanałów, a na razie nie chcę nagrywać, bo zwyciężczynie muszą najpierw otrzymać swoje przesyłki, bo to miała być niespodzianka. Jak potwierdzą, że już otrzymały, to taki sam zestaw nagram na odcinku i będziecie widzieć, jakie zestawy otrzymały moje zwyciężczynie. 3 lody.
Ciekawa jestem właśnie, jak uda im się wygrać. Ja trzymam mocno kciuki, żeby wygrały jak najwięcej. Ja jak komuś wysyłam, to właśnie zawsze chciałabym wysłać pełne, takie wygrywające. No ale niestety nie wiemy, co jest w środku. Mam nadzieję, że w komentarzach gdzieś napiszą mi, co tam było w tych zdrapkach. Słoneczko, słoneczko. Nie widzę. I ostatni symbol to parasol, którego raczej też nie ma. No to te są linie puste. Tak, kontrolne potwierdzają. Ale odcinek nie jest taki smutny, bo 20 zł wkład i 20 zł odzyskane pod linią w niebieskim polu w numerku 15. Pięknie dziękuję za obecność. Zachęcam do subskrypcji. Teraz zrobimy sobie rozdanie, jakiś konkursik na 2000 subików. I również tak podejrzewam, że też dla 3 osób. Także wszystko zależy od Was. Osoby, które oglądają, a nie subskrybują, serdecznie do tego zachęcam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Życzę wszystkim miłego, pięknego dnia. Pa!